Cześć widzowie.
Dzień dobry, witamy bardzo serdecznie. Dzisiaj jesteśmy znowu przy Lublinie po, ojej, po dwa trzy miesiące co najmniej minęły.
Nie. Trzy miesiące.
Dzisiaj mamy temat taki, żeby wam pokazać, jak wygląda głowica, bo nowej głowicy dalej nie ma. I w ogóle dlaczego ten, cały ten przestój i co mamy skompletowane i takie inne rzeczy. Także ja oddam Staszkowi głos zaraz, pokażemy wam starą głowicę, jak pięknie wygląda, bo nie wiadomo czemu się nie nagrała.
E, dało nogę nagranie.
Dało nogę. Dosłownie jak jest wykręcanie świec i potem już nie ma nic. Także nie wiem, gdzie ten materiał się podział. Ale no, ja oddaję Staszkowi głos. Like, subskrypcja i lecimy.
No to co widzowie? Pytaliście się, dlaczego mamy taki cholerny przestój? A odpowiedź jest tu od spodu. No trochę się sprawa nam rypła. Bo głowica nam pękła. O.
Bodajże.
Tutaj pękła. I tu pękła.
O, teraz ładnie widać te pęknięcie. A tu jest ładnie.
A tu mamy... Nie mamy tego...
Nie, też jest tu pęknięte.
Nie, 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 nie ma.
Tak, zobacz.
Gdzie?
Ja widzę na nagraniu. Tu.
Mikro? To może, może i pękło.
Mikro, bardzo mikro. De facto tutaj też.
No, co by nie powiedzieć. E, hmm. Tak trochę już z tej głowicy raczej nic nie będzie. Znaczy, no jedynie jako dawca. Bo możemy z niej odzyskać no tyle, ile co uchwyty, szpilki pod wtryskiwacze, kowadełka, sprężyny zaworów i same zawory.
Niestety.
A tak to, to niewiele z tym zrobimy.
Niestety.
Niestety. Maćkowi stanął termostat. No to chłopak się tak rozgrzał, że gdzieś to termikę płynu chłodzącego trzeba było oddać. No i niestety oddało to w głowicę, która jest tutaj, a nie w uszczelkę, co dziwne.
A nie w, a nie w uszczelce. Mocna uszczelka była.
Głowica jest żeliwna, więc teoretycznie powinna dużo wytrzymać.
No i wytrzymała dużo.
A yy, wydaje mi się, że Maciek to już, jak mu się w tym, w Krakowie, czy skąd tam ruszaliście z Łombolem, on prawdopodobnie pierwszy raz się zaczął przegrzewać i zaczął tłuc cudownie temperaturę w ten kawał polskiej myśli technicznej z odlewni w Andrychowie.
No. Tak. Jest dobrze.
Jest dobrze.
No, także jest temat szukania głowicy, czy zregenerowanej, czy do zregenerowania. Temat jest jakiś skomplikowany.
Ogólnie to rekonesans robiliśmy, to co z głowicami jest trochę problem.
Tak. Aktualnie jest pięć, z czego dwie są do dwa cztery zwykłego. Także...
No ale powiedzmy od zwykłego dwa cztery może być głowica, bo one niewiele się różnią, bo jedna i druga jest żeliwna.
Tak, ale mają inaczej otwory zrobione.
Patrzyłem, porównywałem, to nie jest to samo niestety. I będziemy szukać głowicy, pewnie do zregenerowania. I wtedy dopiero będzie można to składać.
Zacząć składać. A na to, ale na tą chwilę mamy już komplet uszczelnień do silnika, czyli wszelkie uszczelniacze, simeringi i inne cudawianki.
Tak, ale co mamy?
Mamy rozrząd, mamy oryginalną uszczelkę Goetze pod głowicę, co jest dużym wyczynem. No i rzecz, która wspominaliśmy w poprzednim filmie, robimy intercooler.
Tak.
Mamy komplet oryginalnych rur do intercoolera. Maciek tutaj już nam pewnie wykombinował intercooler i chłodnicę.
Nie. Jeszcze nie. <laughs> Ale jest, jest w zakupie, że tak powiem.
Okej. No w każdym razie mamy, uwaga, oryginalny zbiorniczek wyrównawczy, co Maciek twierdził, że jest niedostępne.
Bo jest. Tego się nie da kupić. Ja wpisywałem wszędzie, że produkt, nie, produkt niedostępny, produkt niedostępny.
Uwaga, w Motpol w Warszawie leży sobie trzy takie zbiorniczki na stanie leżały, oryginalne.
Za siedemdziesiąt złotych.
Za siedemdziesiąt złotych.
Kurde, jakieś przerabiane są za dwieście.
Oczywiście, co jeszcze uda, uda nam się zdobyć?
No.
No, to są same rarytasy. Rurka do turbo, oryginalna, na półce leży.
Bo nam się ukręciła.
Bo ta, która się łaskawie nam ukręciła.
Tak.
Rury wodne, no to wiadomo, można kupić w miarę łatwo.
Tak. No i, i tak naprawdę mamy wszystko.
No i oczywiście już mamy namierzony wentylator elektryczny, żeby wyeksmitować ten wiskotyczny, który jest.
Tak. Znaczy na szczęście on, on gdzieś tam leży. O tam. O tu.
Yy...
Tu leży, przy kole.
Mamy oryginalny termostat. Prosto z termotu.
Proszę bardzo.
Nie tak daleko od Maćka.
Proszę bardzo. Tak.
Produkowany.
No i tak to wygląda mniej więcej. No mówię, jedyny przestój nam robi teraz to. Bo tak to byśmy mieli już złożone, by jeździło.
A, i jeżeli chcecie się pytać o ceny, to zrobienie takiej głowicy, żeby nie pęk-, nie, gdyby nie była pęknięta, to jest już prawie tysiąc złotych. Cały szlif, obróbka, to wszystko. To już prawie tysiąc złotych.
Tak. No zregenerowane kupuje się za tysiąc czterysta, więc no koszt jest...
Tylko pytanie, jak zregenerowane.
No właśnie, dlatego chyba lepiej będzie kupić drugą, która nie jest pęknięta, sprawdzić ją pod względem, pod względem pęknięcia i ją zregenerować, wiedząc jak jest zregenerowana, no. No i to tak, moi drodzy, wygląda, no. No dużo pieniędzy, ale samochód będzie jak nowy.
Dużo pieniędzy, oj dużo.
Dużo, dużo, ale
Już nie zadaję pytania, jaki mam rachunek otwarty w Motpolu.
lepiej nie. Lepiej nie pytać o takie rzeczy. No dobra. No to, moi drodzy, macie, macie informację, co się dzieje, dlaczego się nic nie dzieje.
To by było.
No w tym roku jest odpuszczone wszystko z tym samochodem. Może jak się złoży, złożymy to, to może gdzieś pojedzie, ale jeszcze jest tylny most kupiony do zrobienia.
Do, do, do przełożenia po prostu. Ten, i tam też ten uszczelniacz yy, atakujący, tak?
Koła atakującego.
Tak, jest, on jest do wymiany, bo z niego się tam poci, ale tak to ponoć on nie wyje, więc zawsze był duży, duży tutaj plus. No i będziemy musieli już mając tam ten, będziemy musieli zerknąć w skrzyni, czy to nie wyje też coś w skrzyni. Bo na, pe- na pewno on wyje, on na pewno wyje, bo to słychać, że on na pewno wyje, ale delikatnie jeszcze może tam coś wyć, więc może to, to ruszymy.
Czy nie wyje łożysko wałka zdawczego.
Jak tu się wymieni i będzie dalej coś wyło, no to wtedy wiadomo, że tam. No i co, panie prezesie, coś jeszcze?
No i tak to sprawa się rypła, pokrywka się stłukła.
Tak. Lublin ma przestój, my mamy przestój, nigdzie nie jedziemy. Kogut dzisiaj się zaczął.
Nie? A dzisiaj, tak.
Dzisiaj.
Dzisiaj.
ósmego.
Wyruszyli z Oławy.
Tak, ruszyli, miał jechać.
A już, a już miałem ambitny plan, że pojadę Samarą.
No i co?
No ale niestety dostawa części z Ukrainy trochę za długo trwa.
<laughs> Ciekawe dlaczego.
Hmm.
Myślę, że to nie ma żadnego wpływu innego.
Eee...
Tam się nic nie dzieje.
Nie, jest cisza i spokój.
No, także części są dostępne. No.
Eee, no to jeszcze jeżeli chcecie się pośmiać, zrobiłem duże zakupy do Samary za całe dwieście pięćdziesiąt złotych w przeliczeniu z hrywny.
Tak.
Gdzie kompletny rozrząd do silnika jeden pięć kosztuje sto dziesięć złotych z pompą wody. O M Łada.
Można. Można. Można.
Reparaturka progu?
Tak. Nagramy, nagramy filmik, jak nagramy faworytkę Staszka, to nagramy filmik porównawczy Faworyt i Samara i to będzie piękny film.
Bo prezes wpadł na głupi pomysł, niestety na trzeźwo, że ku-, zakupił Ładę Samarę z dziewięćdziesiątego roku za pięćset złotych.
No i tym optymistycznym akcentem zakończymy ten program i myślę, że zobaczycie Samarę jeszcze <laughs> na, na filmie.
Na pewno zobaczycie, będzie cięcie progów.
Będziecie... No, o, to chcę...
Bo odkryłem mnóstwo pysznej pianki montażowej w progach.
Skąd znam temat.
Hmm.
Yy, dobra, no to tym optymistycznym akcentem kończymy program.
Kończymy.
Yy, drugim optymistycznym akcentem kończymy program i trzecim optymistycznym akcentem kończymy program. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym filmie za, za dwa lata.
Na razie.
No hej.